Zapracowany, jak zawsze, Tomek Adamek. Witam serdecznie, Tomku.
No tyle roboty, że się tak naprawdę zmęczyłem jak po 24-godzinnym Le Mans, nie?
Zapytam tak od razu, bo Roberto tutaj gdzieś dzisiaj sensacja rano Roberto, ale dopiero odpaliła się sensacja, jak ciebie ogłosili do Roberto gdzieś i tutaj ten pojedynek i kurczę, wszyscy w szoku.
No robota, no przyjechałem.
Jak ty przyleciałeś, że ci nikt nie odkrył, że jesteś tu?
A, widzisz, to byłem, słuchaj, ja chodziłem jak czerwony kapturek, pyk, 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 nikt nie wiedział, cyk, do hotelu, szybki, zwinny, no i chcieliśmy właśnie to przytrzymać do tego właśnie, tutaj, no, wywiadów, do tego momentu, gdy się zacznie cały show.
Adamek zawsze szybki.
No i co, no fajnie, jutro wyjeżdżam, mamy zobaczyć na chwilę.
Od razu na kemp?
Nie, tak, jeden dzień będą mamy, czyli niedzielę i poniedziałek rano już jestem w Element Świeradów Zdrój.
W Świeradowie Zdroju tradycyjnie. Chyba dobre miejsce, co?
Tak jest.
Góry Izerskie.
Tam mnie kochają wszyscy.
To moje rodzinne strony w ogóle.
No, słuchaj, dobrzy ludzie, bardzo chętnie tam wracam.
Dziękuję bardzo. Słuchaj, jakiej ty formie jesteś obecnie? No i coś robiłeś, chodziłeś na salę?
Nie, oczywiście, no ja jeszcze wczoraj biegałem rano. Ja mam swoje ćwiczenia fizyczne, przygotowanie robiłem, biegałem, do gymu też się chodziło. Także to, wszystko dobrze, nic nie dolega, nawet wczoraj ważyłem 98 kilo po treningu.
Czyli to jest w takiej mniej więcej wadze byłeś i wychodziłeś do najważniejszych walk w wadze ciężkiej?
Taka wagę muszę mieć, 99 maksymalnie do stówki, nawet 99. To czuję, że jest szybkość, szybkie ręce, jest dynamika.
Słuchaj, leworęczny przeciwnik, jak pamiętam walkę z Chadem Dawsonem, bo chyba Dawson był leworęczny, tak? To był, dla ciebie to jest problem, bo jednak, kurczę, te mańkuty, no cholera jasna, wiesz, że ciężko się z nimi czasami bije, nienormalnie się bije z nimi.
No nie, bo ich jest mało, no wiesz, nie ma dużo mańkutów, ale to wszystko to jest już pytanie do trenera. On umie ustawić gest bardzo dobrze, dużo ma mańkutów, których trenuje i tutaj nie ma problemu. W Polsce może więcej jest takiego zachodzenia w lewą stronę, zachodzenia od tej jego przedniej ręki. Nie, to jest nieprawda. Coś prosto niego, tylko masz trzymać nogę, dlatego oni nogę zakładają ci za twoją nogę.
Za twoją. Mhm.
Tak, tylko trzymiesz nogę prosto jego nogi, bo chcesz tak jak z prawym i to nie jest wielka filozofia, no w Polsce tak może więcej przesadzali, no.
Widziałeś jego walki w ogóle, jeśli chodzi o MMA?
No tam widziałem na YouTube gdzieś tam widziałem walki, to twardy chłopak, no, ma charakter, no i to mam nadzieję, że ta walka będzie emocjonująca dla oka kibica.
No i wygra lepszy.
8 rund to jest taki optymalny dystans teraz dla ciebie, bo wcześniej z Mamedem było 5 rund, na to
Nie, oni z tego co mi Mati mówił, chcieli 6, ale Mati ustał na 8, no i tak zostało.
duże rękawice, bo tutaj wszyscy wolisz dziesiątki, tak?
Normalne, tak. Dziesiątki, no przecież to ja jestem pięściarzem, nie MMA fighter.
Co może być kluczem do zwycięstwa nad takim zawodnikiem? Doświadczenie, które ty posiadasz, bo jednak
Znaczy, doświadczenie jest, no nawet szybkość. Musi być mój dzień, mam obudzić się szybki i jeżeli takie będę miał te atuty, czyli szybkie ręce, wygram bez problemu.
szybkie ręce, ale i szybkie nogi, bo ty zawsze słynąłeś z tego poruszania się i robiłeś walki na nogach w większości.
No ale tak, no, ręce muszą być szybkie, bo trzeba zadawać ciosy, no. Jeżeli coś nie gra, miałem kilka walk, co nie zgrywało, no to przegrywałem, no trzeba było uznać wyższość przeciwnika. A jeżeli jestem, budzę się, jest speed, wygrana.
Ta jego lewa ręka, bomby takie, którymi sadzał swoich przeciwników, Mameda, między innymi właśnie tutaj w KSW, Michała Materle, no kurczę, robi wrażenie. Obawiasz się trochę, że tutaj może coś być takiego, co stanowi zagrożenie dla ciebie. Ja wiem, że strach to nie jest właściwe słowo dla pięściarzy, bo oni tylko analizują, powiedzmy, rywala, a nie poziom strachu.
No nie, jak masz strach, to nie wchodź do klatki, no pierwsza sprawa. Są i pięściarze, co mocno biją i wiesz, że trzeba wszystko robić, żeby nie dostać czysto. Też pytanie zawsze jest, jaką masz twardą szczękę, no. Ja dostałem od wielkich, wielkich młotów, którzy bili bardzo mocno, no i to się wstawało, no i wiesz, i wygrywało się walki. Także no, zweryfikuję 6 wrzesień.
Myślisz, że te pierwsze rundy może, on w tych pierwszych rundach może być, powiedzmy, bardziej groźny, a jednak te końcowe będą należały do ciebie, bo ja przewiduję, że może to być pojedynek na pełnym dystansie.
Może być, wszystko zależy, jak będzie się on zachowywał, no bo zawsze jest do oponenta pytanie, czy chce stanąć do walki, chce się pobić, czy chce przetańczyć. Jak...
Nie, nie, Roberto i taniec to chyba nie.
No
Chyba że jakieś chorwackie, których nie znamy.
to wszystko mówię, pokażę obraz walki tego dnia, jak się zachowa przeciwnik.
Czy on jest, bo inaczej, Tomek, czy ty miałeś do czynienia z zawodnikami MMA? Czy oni stanowią jakiś problem? Bo bardzo wielu z nich wchodziło teraz do boksu, próbuje boksu. Widziałeś sam, ilu zawodników gdzieś awansuje do tego, że boks jest popularny, boks w Stanach między innymi. Takie tak freak fightowe pojedynki Jake'a Paula z tymi zapaśnikami jak Ben Askren wcześniej czy inni. Czy to jest tak, że oni są jacyś inni, że powiedzmy brakuje im doświadczenia, czy nie brakuje im doświadczenia?
No na pewno Nie będą takimi technikami jak typowy pięściarz, który robi to całe życie, ale oni też w międzyczasie pewnie trenują też sobie boks, pewnie nie każdym razem trenują parter i tak dalej. No także wiesz, no tutaj też mi coś powiedzieć i oceniać, bo nie trenowałem z takimi zawodnikami.
Tomku, co się dzieje z amerykańskim boksem? Jesteś w Stanach, obserwujesz, ale tak, na dzień dzisiejszy Europa rządzi i wymiata, no nie ma o czym mówić. Nie ma, znasz jakiegoś amerykańskiego <laughs> boksera? No oczywiście Wilder się gdzieś tam odpalił, wygrał jedną walkę, ale to jedna jaskółka wiosny nie czyni.
Ciężka troszkę jest takie, no ma zapaść, no Europa teraz przeja pałeczkę, no ale te mniejsze walki, mniejsze kategorie są ciężkie walki, bo ja widzę, tam się biją te Meksykanie, to tam jest walka na śmierć i życie, 12 rund, ja ostatnio oglądałem na jakimś kanale.
No ale wiesz, może amerykański boks za chwilę stracić, bo Donald Trump wsadzi ich w samolot i wszystkich odeśle do Meksyku, nie będzie miał kto boksować. Kto zostanie? Terence Crawford?
No to słuchaj, no to już pytanie do Donalda Trumpa, no robi porządek i zobacz, no są łapanki w Nowym Jorku, bo słyszałem kolega, no nie no, łapią, jak nie masz papierów, no to
A robi porządek? Ale Polaków też łapią, słyszałeś? No kurde, ale wiesz, Polacy budowali ten kraj bez papierów.
no ale słuchaj, no ale dobrze, no ale jesteś, ale popatrz, jeżeli jesteś, nie wiem, 20 lat czy więcej w Ameryce, jeżeli ty sobie nie załatwiłeś pobytu stałego czy obywatelstwa nie dostałeś, no to o czym ty myślisz?
Nie potrzebowali papieru od wodza indyjskiego. No
To jest najważniejsze, żeby mieć pobyt stały, no. No także wiesz, no każdy robi jak robi, no. Ja mam obywatelstwo, mam dwa obywatelstwa.
głosowałeś na Trumpa?
Oczywiście.
I do tej pory uważasz, że to był słuszny głos?
Bardzo słusznie.
Okej, pytam cię tylko.
Tak jest. Nie ma wątpliwości.
Europa różnie to postrzega, działania Stanów Zjednoczonych wobec Europy. Myślisz, że to są tylko takie gdzieś tam zapowiedzi zupełnie bez pokrycia?
No przede wszystkim tam chyba też, wiesz, ja to nie chcę wchodzić w politykę, ale tam chodzi też o NATO. No, Trump powiedział, że muszą państwa więcej płacić, jeżeli chcą być chronione. No Ameryka daje najwięcej. No oni nie mogą utrzymywać świata, no. Także, no, ale to już jest polityka, wiesz, polityka, no ja, zostańmy przy sporcie.
Polityka. To jasne. Dubois czy Usyk w rewanżu, pojedynek.
Nie, Usyk, ja myślę, że nie będzie problemu. Wiesz, to może trafić, bo to jest, wiesz, to jest boks, nie? No to jest, nie można powiedzieć, że 100%, tak, ale no faworytem jest Usyk.
Czyli Usyk jest faworytem, tak? Tak. On powiedział, że jeszcze dwie walki i odchodzi na emeryturę. Myślę, że przy takich pieniądzach to jest możliwe, bo są niebywałe apanarze. Nawet za twoich czasów chyba takich kwot nie było.
No pewnie to już dawno mógł to zrobić, ale też czuje się pewnie zdrowy, silny, no to dlaczego ma nie walczyć? No to jak wiesz, no, głupi był, żeby nie wyżył takich pieniędzy.
No ale wiesz, powrót na salę, znowu te rundy i tak dalej.
Ale ty to robisz całe życie, tak jak ja to robiłem od 12 roku życia, wiesz, posiedzisz w domu, dobra, no nie, rok i mówisz, ty nie, no trzeba jeszcze powalczyć.
No właśnie, żona się zgodziła, bo żona opór okropny stawiała, no i co teraz?
No tak, że nie, żona mówi tak. Mówi, co będziesz w domu siedział, jedź, mówi, jedź, walcz, mówi.
Nudzisz,
Czyli wszystko jest prolegal, tak?
nudzisz się w domu, siedzisz, mówię, jedź walcz. No to przyjechałem.
Papiery załatwione i jeszcze papiery u żony teraz, nie?
A jak? No to ona, teraz wiesz, wyjechałem, będę prawie 8 tygodni na, wiesz, osobno. No, będzie mnie bardziej będzie mnie kochać, doceniać. Bo jak jestem blisko, to tak wiesz, wiesz jak to z babami jest.
A jeszcze... No tak, ale jeszcze przyjedziesz z sporą sakiewką i to z Polski, kurde.
No to
Kiedyś ludzie jeździli do Stanów po pieniądze, a teraz do Polski przyjeżdżają.
wtedy będzie mówiła mój złoty, mój złoty. Na chwilę, wiesz jak jest, to nie na cały czas.
Gaskaren będzie u ciebie cały czas?
No Gest wtorek wylatuje, w środę jest w Polsce. Także spotykamy się już w element.
Nie szkoda wakacji?
Ja powiem ci szczerze, na wakacje nie lubię jeździć, no bo ja też jeździłem po obozach i chyba że jedzie paczka 10-15 osób jedziemy, no to wtedy wakacje są fajne, ale tak, żeby jechać i leżeć na tym piasku, no, gorąco.
Jak to freak fightowe towarzystwo dzisiaj, fajna gala.
A to tak, no to tak jest, no, tu z każdym gadasz, pośmiejesz się, pożartujesz. Ja non stop cały czas mam głupoty w głowie, to jest fajnie.
No to dobrze, to znaczy, że młodość w tobie jest witalność. To chyba o to chodzi, nie? To masz być poważny, poważnie to się w trumnie leży.
Tak, to już moja żona by tak chciała, bo już do mnie mówi tak, słuchaj, masz 48 lat, już teraz czas zacząć być poważny, nie rób siebie głupka. No to nie, ja nie, przepraszam, ja na chwilę mogę być poważny, ja się nudzę, no. Widzisz?
To znamy to, <laughs> wiemy.
No, wiesz jak jest, głupota musi być w głowie, nie, cały czas.
Wiemy wszystko, wiemy jak jest. Jasne. Dziękuję bardzo, Tomku, wszystkiego dobrego, powodzenia.
Trzymaj się, cześć.